Sprzedano ci kłamstwo. Wygodne kłamstwo o uważności z aplikacji i obserwowaniu myśli jak chmur. A co jeśli ta rada to tylko zasłona dymna, zaprojektowana, by trzymać cię w pułapce chaosu? Co jeśli prawdziwa droga do odzyskania kontroli nad umysłem jest tak brutalna i niewygodna, że 99 guru nigdy nie odważy się jej ujawnić? Dzisiaj odsłaniamy to, co naprawdę działa, gdy twój umysł to tornado, a nie spokojne niebo. Stoisz w kolejce w supermarkecie. Telefon wibruje. 12 nieodebranych połączeń od szefa. Twoja matka w szpitalu. Twój syn płacze w domu, bo zapomniałeś po niego przyjść. Rachunki, które miały być zapłacone wczoraj. I w tym momencie, dokładnie w tym momencie, czujesz, jak twój umysł rozrywa się na 12 kawałków, każdy ciągnący w inną stronę. Twoje ręce drżą, oddech płytki, serce wali jak młot, a w głowie jeden krzyk. Muszę to wszystko ogarnąć. Teraz. Nazywam się Paweł, 37 lat, kierownik projektu w firmie IT, mąż, ojciec dwójki dzieci i do niedawna człowiek, który był przekonany, że opanował życie. 15 miesięcy temu stałem w tej samej kolejce. Ten sam supermarket. Ale tamtego wieczoru 17 marca, godzina 18:47, mój umysł dokonał czegoś, czego do dziś nie potrafię w pełni wyjaśnić. Nie zwariowałem. Nie zemdlałem. Wydarzyło się coś znacznie dziwniejszego. Mój umysł po prostu uciekł. Nie metaforycznie. Fizycznie poczułem, jak moja świadomość opuszcza ciało. Widziałem siebie z zewnątrz, małego, drżącego mężczyznę w kolejce, który próbuje jednocześnie odpowiadać na maile, rozmawiać przez telefon i pamiętać, co miał kupić. Widziałem swoje dłonie poruszające się automatycznie, jak u robota, a potem cisza. Całkowita, przytłaczająca cisza. Kiedy ocknąłem się, leżałem na zimnej podłodze. Wokół twarze nieznajomych. Karetka była w drodze. Ale najgorsze nie było to. Najgorsze było spojrzenie mojej żony tamtego wieczoru, gdy przyjechała po mnie. Nie zobaczyłem w nim współczucia. Zobaczyłem strach. Paweł, ty się rozpadasz. I miała rację. To, co ludzie nazywają wypaleniem, to tylko nazwisko. Prawdziwa diagnoza jest głębsza. Nie wypalasz się, bo pracujesz za dużo. Wypalasz się, bo twój umysł został rozdarty na tyle części, że przestał istnieć jako całość. Jesteś wszędzie i nigdzie jednocześnie.
Twoja uwaga to nie światło reflektora, to fajerwerk, który eksploduje we wszystkie strony i nie oświetla nic. Psycholog, do którego mnie wysłali, miał typową radę. Musisz nauczyć się medytacji. Codziennie 20 minut. Aplikacja Headspace. Spokojne miejsce, świeczka, oddychanie. Próbowałem. Oczywiście, że próbowałem. Pierwszego dnia usiadłem, zamknąłem oczy, skupiłem się na oddechu. I po 20 sekundach mój umysł podał mi listę 17 rzeczy, które powinienem robić zamiast siedzieć w ciszy. Aplikacja mówiła: obserwuj swoje myśli jak chmury. Ale moje myśli nie były chmurami. Były tornado. Po tygodniu przestałem próbować. Medytacja to nie dla mnie, powiedziałem psychologowi. Nie potrafię się wyciszyć. No właśnie, odpowiedział. Dlatego jesteś tutaj. Ale potem powiedział coś, co wszystko zmieniło. Podał mi kartkę z jednym nazwiskiem i adresem. Idź do tego człowieka. Nazywa się Jan Kowalczyk. Nie jest psychologiem, nie jest terapeutą. Ale jeśli naprawdę chcesz nauczyć się świadomości prawdziwej, nie medytacyjnej pierdoły, on ci pokaże. Ostrzegam, to nie będzie przyjemne. Jan Kowalczyk mieszkał na trzecim piętrze kamienicy w Krakowie, w dzielnicy, której nazwa zmieniała się co 10 lat, ale budynki pozostawały te same od 100. Żadnego dzwonka, żadnej tabliczki. Zapukałem 3 razy. Drzwi otworzyły się. Spodziewałem się starca w szatach, z brodą, może wonią kadzideł. Dostałem mężczyznę po 50 w dżinsach i koszulce z logo Pink Floyd. Włosy przystrzyżone krótko. Ręce pokryte bliznami nie od wypadku, ale od pracy. Przez chwilę tylko patrzył. Paweł? Tak. Wchodź. Ale zostaw telefon w kieszeni. Wyłączony. Mieszkanie było puste. Nie ascetycznie puste, po prostu puste. Jedna kanapa. Jeden stół. Żadnych obrazów. Żadnych dekoracji. Okno wychodzące na podwórko. I cisza tak gęsta, że mogłem ją usłyszeć. Siadaj. Usiadłem. On stanął przy oknie, plecami do mnie. Powiedz mi, co się stało w tym supermarkecie. Opowiedziałem. Wszystko. Telefony, matka, syn, rachunki, panika, ucieczka umysłu, podłoga. A teraz powiedz mi, co myślisz, że było problemem? Że za dużo się działo naraz? Nie. Odwrócił się. Problemem nie było to, że za dużo się działo. Problemem było to, że byłeś wszędzie jednocześnie. Twój umysł był przy matce w szpitalu, przy synu w domu, przy szefie w biurze, przy rachunkach na biurku, ale nie był nigdzie, naprawdę.
Nie byłeś w swoim ciele. Nie byłeś w kolejce. Nie byłeś obecny. I twój system nerwowy to wyczuł. Poczułem ucisk w klatce piersiowej. Wiesz, co robi ciało, gdy umysł ucieka? Załamuje się. Bo ciało wie coś, czego ty nie wiesz, jesteś martwy bez obecności. Twoje ciało próbowało cię ratować jedynym sposobem, jaki znało, wyłączyło cię. Milczałem. Świadomość, powiedział Jan, nie jest stanem medytacyjnym. To nie jest siedzenie w ciszy i liczenie oddechów. To jest umiejętność bycia całkowicie obecnym, gdy świat woła się rozpada. To jest umiejętność stania w środku chaosu i mówienia: jestem tutaj, tylko tutaj. I to wystarczy. Ale jak? Gdy wszystko krzyczy jednocześnie? Uśmiechnął się. Nie był to uśmiech ciepły. Był to uśmiech człowieka, który widział coś strasznego i przeżył. Pokażę ci. Ale ostrzegam, to, czego się nauczysz, nie jest filozofią. To jest system. Ma nazwę. Ma strukturę. I ma cenę. Jaka cena? Musisz umrzeć. Serce stanęło. Nie fizycznie, ale wersja ciebie, która wierzy, że może kontrolować wszystko, musi umrzeć. Bo ona cię zabija. Skinąłem głową, chociaż nie rozumiałem. System nazywa się Mushin no Michi. W języku japońskim droga nieumysłu. Nie chodzi o brak myśli. Chodzi o brak przywiązania do myśli. Twój umysł będzie nadal mówił, ale przestaniesz go słuchać jak rozkazu. Będziesz go słuchał jak szumu ulicy jest, ale nie determinuje, gdzie idziesz. Wstał i podszedł do okna. Widzisz tamto podwórko? 28 lat temu stałem tam dokładnie o godzinie 3 nad ranem. Miałem w ręce nóż. Naprawdę zamierzałem to zrobić. Wszystko się rozpadło. Firma, małżeństwo, zdrowie. Ale w tym momencie coś mnie zatrzymało. Nie siła woli, nie odwaga. Coś innego. Poczułem wiatr na twarzy. Zimny, ostry. I po raz pierwszy od miesięcy byłem obecny. Tylko to. Wiatr. Zimno. Skóra. I zrozumiałem, jestem tutaj. Odwrócił się. Mushin no Michi ma 4 filary. Pierwszy nazywa się Tanden, punkt ciężkości. Drugi Kanso, eliminacja szumu. Trzeci ma przestrzeń pomiędzy. Czwarty Fudoshin, nieruchomy umysł w ruchomym świecie. Pokażę ci każdy.
Ale zanim zaczniemy, musisz nazwać swojego wroga. Wroga? Głos w twojej głowie, który mówi, wszystko się rozpada. Musisz to naprawić. Teraz. Nazwij go. Zamknąłem oczy. Usłyszałem go natychmiast. Chaos. Dobrze. Bo chaos będzie z tobą przez następne 7 dni. I będzie kłamał. Pierwszego dnia Jan dał mi jedno zadanie. Jutro rano, o dokładnie 6:17, nie 6:15, nie 6:20, dokładnie 6:17 staniesz przed lustrem. Boso. W samej bieliźnie. I przez 17 sekund będziesz tylko oddychał. Ale nie do płuc, do brzucha. Do miejsca 5 centymetrów poniżej pępka. Japończycy nazywają to tanden. To jest twój punkt ciężkości. Fizyczny i mentalny. 17 sekund? To wszystko? To wszystko. Ale po co tak dokładna godzina? Bo precyzja zabija negocjacje. Gdy powiesz rano, chaos powie w porządku, ale najpierw sprawdzę telefon. Gdy powiesz około 6, chaos powie 6:30 też jest w porządku. Ale gdy powiesz dokładnie 6:17, umysł nie ma miejsca na dyskusję. To jest instrukcja, nie sugestia. Wróciłem do domu. Ustawiłem alarm. 6:17. Następnego ranka alarm zadzwonił. I wiesz co? Wstałem. Od razu. Bez wahania. Stanąłem przed lustrem. Boso. W samej bieliźnie. Zamknąłem oczy. Oddech do brzucha. Raz, dwa, trzy. Było łatwo. Dziwnie łatwo. Po 17 sekundach otworzyłem oczy i poczułem dumę. Poradziłem sobie. To było proste. Chaos milczał. I to był problem. Dzień drugi. Alarm. 6:17. Otwieram oczy. I wtedy chaos się odezwał. Wiesz co? Wczoraj to zrobiłeś. To już wystarczy. Dziś możesz odpuścić. Jeden dzień niczego nie zmieni. Moje ciało nie chciało wstać. Pościel była ciepła. Na zewnątrz było zimno. Logika była krystalicznie czysta, wczoraj wykonałeś zadanie, więc już to opanowałeś. Ale potem przypomniałem sobie słowa Jana. Dzień pierwszy jest testem twojej ciekawości. Dzień drugi jest testem twojego charakteru. Wstałem. Ale moje ciało było ciężkie. Moje nogi jak ołów. Stanąłem przed lustrem. Zamknąłem oczy. Oddech do brzucha. I wtedy, właśnie wtedy zrozumiałem, o czym Jan mówił. Chaos nie jest głosem, który krzyczy. To głos, który szepcze i brzmi dokładnie jak ty. To tylko jeden raz. Nikogo to nie obchodzi. Jutro wrócisz do tego. Ale dokończyłem. 17 sekund. 17 oddechów. I coś się zmieniło. Nie w umyśle. W ciele. Ręce przestały drżeć. Trzeciego dnia wróciłem do Jana. Opowiedz mi, co się stało. Opowiedziałem o dniu pierwszym łatwym, o dniu drugim trudnym. Dobrze, powiedział, bo większość ludzi nigdy nie dochodzi do dnia trzeciego.
Widzisz, dzień jeden jest kłamstwem. Twój umysł myśli, to proste, poradzę sobie. Ale dzień drugi, tam zaczyna się prawdziwa walka, bo tam chaos pokazuje swoją prawdziwą twarz, nie jest twoim wrogiem, jest twoim najstarszym przyjacielem. Chroni cię przed rozczarowaniem, mówiąc, nie próbuj, już raz zawiodłeś, nie zawiedź się znowu. Skinąłem głową. Ale jest coś, czego chaos nie rozumie: bezpieczeństwo i wzrost istnieją po przeciwnych stronach muru. Nie możesz mieć obu. Wstał. Dzisiaj wprowadzamy drugi filar Kanso. Eliminacja szumu. Przez następne 4 dni, od godziny 6:17 do 6:34, twój telefon zostanie w drugiej sali. Nie w sypialni, nie w łazience, w innym pokoju. Całkowicie wyłączony. Nie w trybie wibracji. Wyłączony. To jest świadomy wybór przez 17 minut. Świat istnieje bez ciebie. I przetrwa. Ale co jeśli coś się stanie? A co się stało wczoraj, gdy spałeś? Nic. Właśnie. Twój umysł udaje, że jesteś niezbędny. Ale świat kręci się bez twojej uwagi. Świat się nie rozpada, gdy nie patrzysz. Ale ty się rozpadasz, gdy patrzysz wszędzie jednocześnie. Wrócił do okna. Kanso to nie minimalizm. To jest chirurgia. Wycinasz wszystko, co kradnie twoją obecność. Nie dlatego, że jest złe, ale dlatego, że nie jest niezbędne w tym momencie. A co jest niezbędne? Tylko to oddech. Ciało. Tutaj. Teraz. Czwartego dnia obudziłem się przed alarmem. Godzina 6:04. Chaos natychmiast się odezwał. Skoro już nie śpisz, możesz sprawdzić telefon. Tylko raz. Tylko wiadomości. Ale wtedy coś się stało. Usłyszałem głos, który nie był chaosem. Nie. To był mój głos. Ale inny. Głębszy. Spokojniejszy. Telefon został w drugim pokoju. Wyłączony. O 6:17 stałem przed lustrem. Oddech do tanden. 17 sekund. I tym razem poczułem coś nowego. Przestrzeń. Nie fizyczną. Mentalną. Między myślą telefon a impulsem sprawdź była przestrzeń. Malutka. Ale istniała. I w tej przestrzeni mogłem wybierać. Piątego dnia Jan wprowadził trzeci filar. Ma, powiedział. Przestrzeń pomiędzy. W muzyce ma to cisza między nutami. W architekturze ma to pusta przestrzeń, która nadaje znaczenie formie. W życiu ma to moment między bodźcem a reakcją.
Narysował coś na kartce, bodziec ma reakcja. Większość ludzi żyje bez ma. Bodziec i reakcja są tym samym. Telefon dzwoni, odbierasz. Ktoś cię krytykuje, bronisz się. Myśl się pojawia, wierzysz jej. Ale gdy wprowadzisz ma, stajesz się wolny. Bo pomiędzy bodźcem a reakcją jest wybór. Jak wprowadzam ma, już to robisz. Gdy między myślą a działaniem pojawiła się przestrzeń, to było ma. Ale teraz wzmocnimy to. Od dzisiaj, gdy chaos mówi, nie odpowiadaj natychmiast. Zrób jedno pełne oddech do tanden. Jeden oddech. To jest ma. W tym oddechu jest twoja wolność. Spojrzał mi w oczy. Ale ostrzegam. Chaos będzie próbował cię przekonać, że myślenie to działanie. Będzie mówił, analizujesz, rozważasz. To mądre. Ale myślenie bez ma to tylko kolejna forma automatyzmu. Prawdziwe ma to cisza, nie myślenie. Obserwacja. Szóstego dnia wszystko się rozpadło. Dosłownie. Godzina 4:38 rano. Telefon dzwoni. Wyłączony, ale dzwoni ktoś, dzwoni na domofon. To matka. Pogotowie. Ojciec. Zawał. Ubieram się. Trzęsące się ręce. Serce wali. Umysł krzyczy. Jedź. Teraz. Szybciej. I wtedy w środku tego chaosu pamiętam. Jeden oddech do tanden. Staję. Zamykam oczy. Jeden pełny oddech. I w tym oddechu widzę jasno, pojadę do szpitala. Ale nie jako tornado, jako człowiek. W samochodzie, na czerwonym świetle znowu. Jeden oddech. W szpitalu, w poczekalni. Znowu. Jeden oddech. Ojciec przeżył. Ale coś we mnie zmieniło się tamtego dnia na dobre. Świat się rozpadł, a ja zostałem obecny. Siódmego dnia Jan powiedział, jesteś gotowy na czwarty filar, Fudoshin. Nieruchomy umysł w ruchomym świecie. To jest najważniejsze. Bo wszystko, czego się nauczyłeś, tanden, kanso, ma, prowadzi do tego. Wyjął kamień. Zwykły, szary kamień. Rzucę tym kamieniem w staw. Woda eksploduje. Fale rozejdą się we wszystkie strony. Ale co dzieje się na dnie stawu? Cisza? Właśnie. Dno pozostaje nieruchome. Woda na powierzchni może szaleć, ale głębina pozostaje spokojna. Fudoshin to ta głębina. Świat woła się rozpada praca, rodzina, zdrowie, wszystko. Ale w tobie jest punkt, który nie drga. To nie jest brak emocji. To jest brak identyfikacji z emocjami. Położył kamień na stole. Chaos będzie próbował przekonać cię, że jesteś twoimi myślami. Jestem zestresowany. Jestem przerażony. Jestem rozbity.
Ale to kłamstwo. Ty nie jesteś stresem. Ty doświadczasz stresu. To ogromna różnica. Gdy mówisz jestem zestresowany, stajesz się stresem. Gdy mówisz czuję stres, pozostajesz obserwatorem. Jak to praktykować? Każdego ranka po 17 sekundach oddechu powiesz jedno zdanie na głos: jestem tym, który obserwuje. Tylko to, bo to jest prawda. To było 12 miesięcy temu. Dzisiaj nadal staję przed lustrem o 6:17. Codziennie. Bez negocjacji. Czy wszystko się ułożyło? Nie. Czy życie jest łatwiejsze? Nie. Ale jestem obecny. Gdy matka znowu trafiła do szpitala, byłem obecny. Gdy firma zwolniła połowę zespołu, byłem obecny. Gdy syn płakał w nocy, byłem obecny. Nie dlatego, że jestem silniejszy, ale dlatego, że nauczyłem się różnicy między byciem wszędzie a byciem tutaj. Teraz pozwól, że zapytam cię o coś brutalnie szczerze. Ile razy dzisiaj byłeś naprawdę obecny? Nie ile razy myślałeś, że jesteś obecny, ale naprawdę. Ciało tutaj, umysł tutaj. Bez myślenia o tym, co było lub co będzie. Jeśli odpowiedź brzmi raz lub zero, nie jesteś sam. Większość ludzi żyje całe życie, nie będąc obecnymi ani razu. Są w przeszłości lub przyszłości. Nigdy w teraz. I to nie jest filozofia. To jest neurobiologia. Twój mózg ma dwa systemy. System narracyjny, który opowiada historię o przeszłości i przyszłości, i system doświadczeniowy, który czuje teraz. Większość ludzi żyje w systemie narracyjnym 98% czasu. I dlatego cierpią, bo system narracyjny kłamie. Opowiada ci historię zawiodłeś wczoraj, więc zawiesz jutro. Jeśli nie naprawisz tego teraz, wszystko się rozpadnie. Inni mają to ogarnięte, ty nie. Ale system doświadczeniowy? On zna tylko jedno oddech. Ciało. Tutaj. I paradoks jest taki, gdy jesteś tutaj, przyszłość sama się układa. Nie dlatego, że kontrolujesz ją, ale dlatego, że przestajesz być jej zakładnikiem. Pozwól, że opowiem ci legendę, którą Jan opowiedział mi któregoś dnia. XVI wiek. Japonia. Mistrz miecza Miyamoto Musashi stoi na polu bitwy. Naprzeciwko niego pięciu samurajów. Wszyscy mistrzowie. Wszyscy gotowi zabić. Musashi zamyka oczy. Jego uczniowie myślą, zwariował. Zaraz zginie. Ale Musashi nie modli się, nie medytuje. On po prostu czuje. Ciężar miecza w dłoni. Wiatr na skórze. Ziemia pod stopami. Otwiera oczy. I w następnych 18 sekundach zabija wszystkich pięciu. Jak? Nie dlatego, że był szybszy. Dlatego, że był obecny. Widział każdy ruch przed wykonaniem. Nie dlatego, że przewidywał, ale dlatego, że obserwował bez myślenia.
System narracyjny myślenie jest wolny. System doświadczeniowy obserwacja jest natychmiastowy. Gdy jesteś obecny, nie reagujesz. Działasz. I to jest Fudoshin. Ale czego ja naprawdę cię uczę? Czy to jest o świadomości? Nie. To jest o śmierci. Nie fizycznej. Śmierci tożsamości. Bo człowiek, który jesteś teraz, człowiek, który żyje w chaosie, który jest wszędzie i nigdzie, który myśli, że musi kontrolować wszystko, ten człowiek musi umrzeć. Nie dlatego, że jest zły, ale dlatego, że cię zabija. I dopóki nie pozwolisz mu umrzeć, nie możesz się narodzić. Jan powiedział mi kiedyś, świadomość to nie nauka nowej umiejętności. To śmierć starego ja. I miał rację. Bo gdy po raz pierwszy poczułem matę, przestrzeń między myślą a działaniem, zrozumiałem, przez 37 lat żyłem jako robot. Bodziec, reakcja. Bodziec, reakcja. Żadnego wyboru, żadnej wolności. Ale teraz? Teraz jestem wolny. Nie dlatego, że nie czuję stresu, ale dlatego, że nie jestem stresem. Nie dlatego, że świat nie krzyczy, ale dlatego, że nie krzyczę razem z nim. Pozwól, że pokażę ci, jak to wygląda w praktyce. Wczoraj. Godzina 14:22. Spotkanie z klientem. Wszystko idzie źle. Budżet przekroczony. Deadline niemożliwy do dotrzymania. Klient krzyczy. Stary ja? Panikował. Bronił się. Atakował. Nowy ja? Jeden oddech do tanden. Ma. I w tej przestrzeni widzę jasno, to nie jest atak na mnie. To jest przerażony człowiek, który potrzebuje rozwiązania. Mówię spokojnie. Rozumiem. Dajmy sobie 10 minut na oddech. Potem znajdziemy rozwiązanie. Klient zatrzymuje się. Patrzy. Oddycha. I znajdujemy rozwiązanie. To nie było cudem. To było ma. Albo 2 tygodnie temu. Syn wraca ze szkoły. Płacze. Kolega go skrzywdził. Stary ja? Myślałby już o rozwiązaniach. Porozmawiam z nauczycielem. Zmienię szkołę. Nauczę go bronić się. Nowy ja? Siadam. Tutaj. Teraz. Słucham. Nie planuję. Nie naprawiam. Po prostu jestem. I wiesz co? To było dokładnie to, czego potrzebował. Nie rozwiązania. Obecności. Więc co teraz? Jak ty możesz to zacząć? Nie jutro. Nie kiedyś, gdy będę gotowy. Teraz. Oto twój pierwszy rytuał. To nie jest sugestia, to jest instrukcja. Jutro rano. Dokładnie o 6:17, nie o 6:15, nie o 6:20. Dokładnie 6:17. Ustaw alarm. Krok 1. Wstań natychmiast. Bez sprawdzania telefonu. Bez myślenia. Krok 2. Idź do łazienki. Boso. Przed lustrem.
Krok 3. Zamknij oczy. Połóż dłoń 5 cm poniżej pępka. Krok 4. Oddychaj do tego miejsca. Głęboko. 17 razy. Krok 5. Otwórz oczy. Powiedz na głos. Jestem tym, który obserwuje. Krok 6. Wyjdź. Kontynuuj dzień. To wszystko. 17 oddechów. Jedno zdanie. Około 2 minut. Ale to takie proste, myślisz. Jak to może coś zmienić? Właśnie dlatego działa. Bo nie jest o wielkości rytuału. Jest o konsekwencji. 17 oddechów przez 7 dni to nie 119 oddechów. To śmierć automatyzmu. To moment, gdy twój umysł uczy się, istnieje przestrzeń między bodźcem a reakcją. I w tej przestrzeni jestem wolny, ale ostrzegam cię, chaos będzie kłamał. Dzień 1. To ciekawe. Spróbuję. Dzień 2. Wczoraj to zrobiłeś. To wystarczy. Dzień 3. To nic nie zmienia. Po co tracić czas? Dzień 4. Chaos milczy, bo się boi. Dzień 5. Inni tego nie rozumieją. Jesteś dziwny. Dzień 6. Chaos atakuje twoją tożsamość. To nie jest dla ciebie. Ty nie jesteś tym typem osoby. Dzień 7. Cisza. Fudoshin. Jeśli dojdziesz do dnia 7, coś w tobie umrze i coś nowego się narodzi. Pozwól mi zakończyć tym. Jan zmarł 3 miesiące temu. Rak. Szybki, bezlitosny. Odwiedziłem go w hospicjum dzień przed śmiercią. Spodziewałem się strachu, bólu, desperacji. Ale on uśmiechał się. Paweł, powiedział, chcę ci coś powiedzieć. Słucham. Przez całe życie ludzie pytali mnie, jak się nie bać śmierci? A ja zawsze odpowiadałem, nie boję się śmierci, bo żyję obecny. Ale to było kłamstwo. Połowa prawdy. Wziąłem jego dłoń. Prawda jest taka, boję się. Naprawdę się boję. Ale strach nie jest problemem. Problem jest wtedy, gdy strach decyduje. Gdy jesteś strachem. Ale ja czuję strach. Obserwuję strach. I wybieram obecność. Zamknął oczy. Jeden głęboki oddech do tanden. Widzisz? Nawet teraz. Ma. I wtedy zrozumiałem. Świadomość nie jest o braku strachu. To o byciu przestrzenią, w której strach może istnieć, ale nie rządzi. Więc pytam cię po raz ostatni. Jutro rano. 6:17. Czy wstaniesz? Nie za miesiąc, gdy będziesz gotowy. Nie za tydzień, gdy uporządkujesz życie. Jutro. Bo prawda jest taka, nigdy nie będziesz gotowy. Gotowość to kolejne kłamstwo chaosu. Działanie tworzy gotowość. Nie odwrotnie. 17 oddechów. Jedno zdanie. 7 dni. A potem? Zobaczysz. Ale musisz zacząć, bo świat będzie dalej się rozpadał. Praca, rodzina, zdrowie. Wszystko. Ale ty?
Ty możesz nauczyć się być obecny w środku zniszczenia. To nie jest obietnica szczęścia. To jest obietnica wolności. Jedna ostatnia rzecz. Gdy to zrobisz, gdy naprawdę zaczniesz, ludzie zauważą. Nie od razu. Ale około dnia 20 coś się zmieni. Twoja postawa, twój oddech, sposób, w jaki patrzysz. I ludzie będą pytać, co się stało. Nie mów im o Mushin no Michi. Nie mów im o Tanden. Po prostu powiedz, nauczyłem się być tutaj. I jeśli zapytają jak, daj im ten tekst. Ale tylko jeśli naprawdę chcą wiedzieć, bo to nie jest dla każdego. To jest tylko dla tych, którzy są gotowi umrzeć, by żyć. Jestem Paweł, 38 lat, kierownik projektu, mąż, ojciec i człowiek, który nauczył się jednej rzeczy. Świat się rozpada, ale ja jestem tutaj i to wystarczy. 6:17, jutro rano. Bez negocjacji. Jestem tym, który obserwuje.